Witajcie. Jesteśmy pewni, że mało kto brał łuki triumfalne za portale do innego wymiaru rozsiane po całym świecie. Bzdura, tak mówiono. Nie warto jednak spieszyć się z wnioskami. Istnieją dowody, które sprawiają, że wiele osób, o ile nie zmieni całkowicie zdania, to przynajmniej zacznie wątpić w oficjalną wersję wydarzeń. Te okazałe budowle o niezwykłych cechach pięknej starożytnej architektury znane są ludzkości od niepamiętnych czasów, kiedy to wznosiły je historyczne ludy na całym świecie. Kilka tysięcy wieków temu, kiedy globalny świat z globalną kulturą stanowił jedną całość, pierwsza wystarczająco rozwinięta cywilizacja z dobrze prosperującymi społecznościami w pierwszym tysiącleciu przed naszą erą przybyła z nad Morza Bliskiego Wschodu do centralnej części zachodniego wybrzeża Etrurii. Byli to Etruskowie. Ten starożytny lud u szczytu swej potęgi w okresie od ósmego do siódmego wieku przed naszą erą miał starożytny zwyczaj wznoszenia charakterystycznych budowli i po mistrzowsku nauczył kolejne cywilizacje wysoko rozwiniętej sztuki konstruowania monumentalnych łuków triumfalnych. Wiodącą cywilizacją po starożytnych Etruskach okazali się Rzymianie, za czasów których na rozległych przestrzeniach majestatycznego imperium wzniesiono blisko pięćset triumfalnych budowli. Szczególne miejsce w życiu codziennym ludzi zajmowała religia, a piękne świątynie zbudowane w szóstym wieku przed naszą erą były poświęcone różnym ichniejszym bogom. W tych odległych czasach rzeczywiście wszystkie drogi prowadziły do Rzymu, jako że w okresie największego rozkwitu większość miejscowej ludności na czele z wojowniczymi władcami nieustannie toczyła agresywne wojny z najbliższymi sąsiadami. Ze swoim bezprecedensowym sukcesem Cesarstwo Rzymskie nie tylko rozszerzyło swoje terytoria, podbijając ludy Europy, Azji i Afryki, ale także stworzyło sieć terytoriów zależnych. Liczne oddziały piechoty i kawalerii dowodzone przez wojowniczych cesarzy nie mogły wrócić do domu po bitwie bez odprawiania religijnego rytuału oczyszczenia z przelanej krwi i modlitwy za poległych żołnierzy. Dla wojowników, którzy przeżyli bitwy, taki rytualny zabieg miał stanowić symboliczne przejście do życia niebiańskiego pod postacią spokojnego żywota jeszcze tutaj na ziemi. Wobec zmarłych konieczne było jednak zadanie pokuty dla uspokojenia grzesznej duszy i osiągnięcia wiecznego pokoju podczas przejścia do świata umarłych. Do tego celu ktoś musiał stworzyć zaawansowane technicznie urządzenia rozsiane po całym świecie. I tak rzeczywiście było.
Do tej pory historycy jednoznacznie interpretowali znaczenie łuków triumfalnych. Wracając zwycięsko, wojska musiały przejść pod łukiem. Czy naprawdę jednak trzeba było wydawać tyle pieniędzy i wykorzystywać tak wiele materiałów na budowę ogromnych obiektów wyłącznie w tym właśnie celu? Prawdziwa historia dziewiętnastego wieku być może pozostaje nam nieznana. Do tej pory alternatywni badacze doszli do wniosku, że w połowie dziewiętnastego wieku na Ziemi doszło do katastrofy spowodowanej zewnętrznym atakiem kosmicznym, który zmiótł z powierzchni poprzednią cywilizację, pozostawiając po sobie pustynię. Wtedy to agresorzy podjęli zakrojoną na szeroką skalę akcję oczyszczania terenów z pozostałości dawnej cywilizacji oraz jej mieszkańców. W historii objawiało się to jako różne wojny, powstania i rewolucje dziewiętnastego wieku, które w rzeczywistości były oporem mieszkańców Ziemi wobec zdobywców. Ten okres przedstawiano również jako odkrywanie nowych ziem, ich kolonizację i zniewolenie rdzennych ludów. Ideologiem tego obozu, co dziwne, był pisarz i autor fantastyki Juliusz Verne. Właśnie dlatego warto czytać fantastyczną literaturę dziewiętnastego i dwudziestego wieku, patrząc na nią nieco bardziej realnie, a opisy historyczne brać nieco przez palce. Opór mieszkańców naszej planety zdławiono. Pod groźbą śmierci zakazano wspominania i mówienia o poprzedniej cywilizacji, a pisarzom nakazano stworzenie nowego, prymitywnego obrazu historii Ziemi, w którym trzeba było wyjaśnić ocalenie niektórych artefaktów z katastrofy. Jednocześnie przeprowadzono wiele innych operacji mających na celu zmianę mentalności mieszkańców, wśród których szczególne miejsce zajęło tworzenie uproszczonych nauk z fałszywymi postulatami. Temat ten oczywiście wciąż czeka na szczegółowe rozwinięcie i udokumentowanie niepodważalnymi faktami. Z tego powodu nie ma sensu wskazywać tutaj oficjalnych opowieści o łukach triumfalnych. Prawdziwe daty budowy tych portali nie są nam znane, a te znane mówią raczej o ich przebudowie na łuki triumfalne. Rzeczywiste przeznaczenie łuków straciło na znaczeniu. Tamten niesamowity czas był jednak inny. Nie tylko ludzie się różnili, ale także zaawansowane technologie, które wówczas stworzyli. Czas płynął znacznie wolniej, a skład powietrza ulegał znacznym zmianom. Wcześniej można było szybko przenieść się w dowolne miejsce na świecie, odwiedzając drugi koniec planety, albo przenieść się do przyszłości, czy też powrócić do odległej przeszłości. Obecnie uważa się to za niewiarygodny cud. Wiele wskazuje na to, że takie możliwości to nie fikcja, lecz rzeczywistość, jednak technologia ta poszła już w zapomnienie. Odcinając się w pewien sposób od świata zwierząt i przyrody, zatraciliśmy w życiu naturalną zdolność rozumienia otoczenia. Utraciwszy dane nam naturalne skłonności do rozwijania zdolności za pomocą ludzkiego umysłu, zaczęliśmy przystosowywać się do świata zewnętrznego.
Wiele monumentalnych budynków z przeszłości z unikalnymi technologiami ich budowy i sposobami użytkowania uległo poważnym uszkodzeniom lub całkowitemu zniszczeniu. Część z tych struktur w postaci starożytnych artefaktów stworzonych rękami ówczesnych mistrzów były to nie tylko obiekty architektoniczne światowego dziedzictwa, ale także mające fizyczne znaczenie i wpływ na planetę w ruchu przestrzennym żywych istot i przedmiotów nieożywionych, czego nie pojmują obecne umysły. Tak więc łuki triumfalne, niegdyś budowane na całym świecie z marmuru, zgodnie z utraconą do czasów obecnych wiedzą technologiczną, były unikalną konstrukcją ze starożytności działającą jako portal do innego wymiaru. Pod łukowatym baldachimem tajemniczej konstrukcji za pomocą jednego polecenia głosowego można było błyskawicznie przenieść się z jednego punktu do drugiego, znacznie oddalonego. Istnieje wiele potwierdzeń tego zjawiska w historii ludzkości. Być może najbardziej uderzający przykład to sytuacja, kiedy podczas zdobywania Paryża przywódca nazistowskich Niemiec odmówił poprowadzenia swoich wojsk w zwycięskim marszu pod sklepieniami łuku triumfalnego. To wcale nie przypadek. Niemiecka elita lubiła tematy okultystyczne i bezwarunkowo wierzyła w magiczne działania kultywowanych reliktów przeszłości, z powodu których mogła cierpieć lub też całkowicie zniknąć. Na jednym z obrazów w galerii miasta Bratysława na Słowacji wojska niemieckie, zdobywając Paryż, wchodzą pod ten właśnie łuk triumfalny, ale z jakiegoś powodu nie wychodzą z jego drugiej strony, tylko po prostu znikają. Aby utrzymać funkcjonowanie wielkiego imperium rozległego i silnego, musiał istnieć odpowiedni system kontroli, który dostarczał odpowiednie sygnały informacyjne na peryferię imperium. Istnieją opinie, jakoby niektóre budowle kamienne, między innymi piramidy, były używane jako nadajniki, odbiorniki pewnych częstotliwości. Badania pojedynczych łuków triumfalnych, zespołów łuków z portykami, łuków z kolumnadami, łuków wbudowanych, kierunków ulic i zespołów pałacowych wskazują, że w poprzedniej cywilizacji istniał system komunikacji obejmujący wszystkie zakątki jednego kraju. Istnieje również wcale nie bezpodstawne założenie, że wraz z szybkim przesyłaniem komunikatów i sygnałów konieczne było również szybkie przesyłanie niektórych przedmiotów. Transfer mógł odbywać się właśnie poprzez łuki triumfalne, niczym teleporty. Łuk triumfalny. Przemyślana symbolika czy praktyczność zastosowania? Możemy powiedzieć jedno, technologia pozostaje dla nas tajemnicą. Jeśli to teleporty, zapewne nigdy nie dowiemy się, jak działają. Całkiem możliwe, że dzięki tym łukom można było wcześniej dostać się w dowolne miejsce na świecie, a teraz stanowią one obecnie tylko dekoracje. To wszystko na dzisiaj. Jeśli to wideo Was zainteresowało, możecie je polubić. Nie zapomnijcie też zasubskrybować naszego kanału.